Cześć, mam na imię Przemek Witka i na co dzień pracuję jako Agile Coach w firmie Dynatrace i miałem przyjemność certyfikować się z Action Learning w szkole Tomka Janiaka, którą to szkołę Wam bardzo, bardzo serdecznie polecam. A polecam z kilku powodów. Po pierwsze, bardzo dużo praktyki. Drugi ważny powód to to, że widać ogromne doświadczenie u Tomka, dużą ilość przepracowanych w tej formule spotkań i dzięki temu ja dużo dostałem. Jeżeli chodzi o właśnie jakieś uwagi, pewne wskazówki, komentarze, obserwacje Tomka, one były dla mnie bezcenne. Dlatego polecam Wam też tą metodę. Ona się świetnie sprawdza do budowania kompetencji liderskich, ale też właśnie no przede wszystkim z mojej perspektywy Agile Coacha do pracy nad problemami, nad pracy nad złożonymi problemami. Więc jeżeli jesteś liderem, menadżerem, ale też Agile Coachem, Scrum Masterem, to zachęcam, żebyś rozważył, rozważyła włączenie Action Learning do, do katalogu Twoich narzędzi. Serdecznie polecam. Tomek Janiak, Szkoła Action Learning Wial.